Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims 4 Asylum Challenge, a ja to oczywiście jestem Lotta, a to jest nasza rudowłosa Holly. Holly, co się właśnie zatrzymała w drzwiach i nie chce przejść, bo Serpensotria w nich stoi. <laughs> W każdym razie musimy iść szybko siku, no come on. Holly! Halo? Halo? Mogłabyś się ruszyć czy coś? Dziękuję. To teraz na szybce leć. No Jezu, leć siku, no come on. Głupia. Boże, jak ona jest debilna. No i nie pójdzie, no. Podejdź tu. Podejdź tu. I zrób siku. Trudno, no co, no nie to nie, no to bardzo mi przykro. W takim razie naprawimy. O, widzicie, tutaj może podejść, a tutaj możesz? No, możesz tu podejść, halo? Dziwne. A możesz teraz skorzystać? Czy jesteśmy skazani na... Tak, jesteśmy skazani na całkowite bycie brudnym. I nie mam pojęcia dlaczego. Dlatego bardzo mi przykro. Dobra, weź gorący prysznic, misia. Mamy dzisiaj troszeczkę achievementów do zrobienia. Tylko jeszcze nie wiem, od czego zacząć. Po pierwsze, musimy tutaj... Znaczy tak, biorąc pod uwagę pracę, codzienne przygotowywanie posiłków. Także zróbmy sobie jedzonko. Zróbmy sobie jakąś tam pastę.
Epsa?
Nie jestem pewna, ile tych posiłków dziennie musimy przygotować, żeby mi wbiło 100%, także tak, zobaczymy, ile mi da ten jeden posiłek. Może mi da 100%, czyli byłoby całkiem spoko. W sumie jeden posiłek by wystarczył, tak myślę. Byłoby fajnie. O, <laughs> Sing for me, 282 simoleony, super.
Ifitau Felinus.
I wbiło mi przyrządź wykwintny posiłek.
Fibwehi Dapsu.
Pozostało nam srebro na uroczystej kolacji i to właśnie dzisiaj spróbujemy zrobić, czyli tą uroczystą kolację.
Whip. Yithruya.
Ze względu na to, że dzisiaj nasza Holly nie idzie do pracy, bo jutro idzie do pracy i jutro tego nie będziemy w stanie zrobić, chociaż w sumie może by i dało radę, no ale wiecie, jak to jest. Dobra. Tutaj naprawimy jeszcze nasze jacuzzi, które się popsuło. Gdyby tylko chciała ze mną współpracować, <laughs> byłoby spoko, fajnie. Naprawiać przez pilota. Gdzieś tutaj chyba powinny części, właśnie. Tutaj części się zrobiły, można je odzyskać. O Jezus Maria. Okej, i jeszcze tutaj trzeba te wyrzucić.
Szaleństwo z tymi kwiatkami, nie można nigdzie dojść. Okej. Potrzebuję zrobić przyjęcie, tylko obawiam się, że do przyjęcia bym potrzebowała znajomość z kim, a ja znam tylko te osoby, które tutaj są, ale spróbujmy. To ma być uroczysta kolacja. Kolacja trochę za wcześnie na kolację, ale zobaczmy, co możemy zrobić. Uroczysta kolacja, upiorne przyjęcie, wesele, przyjęcie urodzinowe, uroczysta kolacja. Dobra, kupmy to prestiżowe, już niech będzie, może będzie łatwiej. No właśnie, gospodarzem będę ja, a gośćmi, w sumie mogę tych moich zaprosić, także spoko. Żywieniowca nie potrzebuję. Miejsce oczywiście rezydencja. Okej, i zaczęło się... Przygotuj posiłek dla grupy, dobra. Wykwintny, jakieś kluski na przyjęcie, to powinno być to. Ewentualnie przygotuj... Nie, to też jest na przyjęcie. Innego chyba dla grupy nie widzę. Więcej opcji? Nie, dobra, czyli to musi być to w takim razie.
Squamish Nabi.
<laughs> Już pomijając fakt, że się lodówka popsuła. No ale spoko. Ile mamy czasu? 5 godzin, świetnie. Dobra, spróbujemy. W sumie co mi szkodzi spróbować? Może się uda. Niech Simowie tańczą w tym samym momencie. Okej. Zawołaj na posiłek.
Whistle dib.
No, zawołaj na posiłek.
Sirga.
Okej. Super. Teraz tak, łączymy muzykę. Włącz pop. Komuś muszę podziękować za przybycie. Tylko jeszcze nie wiem komu. Dobra, tobie na przykład podziękuję za przybycie. Wystarczy, że jednej osobie podziękuję i powinno mi zaliczyć. No podziękuj. Halo, no. Dobra. Mamy srebro. I teoretycznie srebro, bo to srebro. Na uroczystej kolacji. Dobra. Zaparz trochę kawy, opowiadaj dowcipy. Dobra, to mogę przy okazji poopowiadać tej dowcipy. Spróbujmy zrobić złoto, jeżeli by się udało. Zabawne, opowiedz śmieszną historię. Przestań rozmawiać z nimi. Jemu tylko opowiedz śmieszną historię. Czy to jest... Tak, dobra. No, come on. Dobra, jedno. Jeszcze jedno pod tytułem Żartuję o politykach, niech będzie. No, dobra. Aha, zaparz trochę kawy lub herbaty ktoś tam wbił. No, opowiedz ten drugi. I jeszcze musimy tańczyć. I przydałoby się coś takiego jak tańcz razem.
Ale może jak ona zacznie tańczyć, to może wszyscy zaczną tańczyć. Chociaż mogłabyś tutaj po prostu przyjść. Możesz tutaj przyjść? Czy to jest zbyt trudne dla ciebie? Dobra, teraz powinnaś dać radę tutaj przyjść. Chodź. Tańczymy! No, tańczcie, halo. Tańczymy? Wszyscy? Spróbujmy, no może się dołączą. Mogę na ciebie kliknąć, żebyś tańczyła też. Tańcz z Simką Nicole. Okej, i jeszcze tańcz z Simką Serpent Sotria. No, wszyscy tańczą. Super, mamy złoto. Dobra. Jeżeli to było to, to chyba to mamy. <laughs> Mamy to. Ale super impreza wyszła, nie? Normalnie po prostu szaleństwo. Powinnam chyba jakiś element za to dostać. Co to jest? Wieszak na garnki. Okej, to można zawiesić. A na przykład tutaj. Imbir. Nie, nie chcę tego. Okej. Zobaczmy, co mamy do ogarnięcia teraz. Czwarty poziom kariery kulinarnej. Trzy rodzaje wspaniałych potraw. Gotuj. Dobra. Czyli wystarczyłoby trzy różne potrawy, tak mi się wydaje. Także najpierw może spróbujmy naprawić tenże lodówkałkę. <laughs> Dobra. Może tutaj posprzątajmy jeszcze trochę, zanim zacznę cokolwiek robić, bo przecież będzie smutna, bo jest brzydko i w ogóle. No właśnie. O, dobra, sam zaczął sprzątać. Nie przeszkadzajmy mu, to też można sprzątnąć w sumie. Kurde, coś te Simsy po prostu mi wariują, nie? Ostatnimi czasy. Miało być gotuj, tak? Gotuj. Dobra, zacznijmy od najdroższego. Pikantna zupa. Ja wiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy mi zaliczy. A właśnie, a zaliczyło mi ten? Ukończone, dobra, okej. W takim razie powinien być jutro awansik jakiś może. Czy coś ten deseń? Dobra, jedno. Nie jedz tego, nie, to nie jest nam potrzebne. Sprzątnij i to też sprzątnij. I to też sprzątnij. O Jezu, pojedynczo naprawdę. Trzeba to wrzucać. Do kosza, nie? Dobra. O i chora jest biedaczek. Dobra, gotuj. Teraz na przykład jajecznica. A co? Stać nas. To będzie drugie. Mam nadzieję, że wyjdzie. Jeżeli o to chodzi w ogóle. Najgorsze będzie ten czwarty poziom kariery kulinarnej. No halo, miałaś robić, gotować. Coś, cokolwiek. Przecież masz gdzie to robić. <laughs> Fajnie, wynoszą śmieci, sprzątają. Bardzo mi się to podoba w takim <laughs> razie. No, rób tą jajecznicę, to nie jest nic trudnego przecież. Wspaniała potrawa. <laughs> No dobra, no. Może o to chodzi. Jeżeli nie, no to jesteśmy w tyłku, że tak powiem, bo nie będę miała pojęcia, co zrobić, ale jednak to o to chodziło. Dobra, sprzątnij. A jesteś głodna? Chyba nie jesteś, misia, głodna. No, może troszkę. No dobra, no to sobie wszam. Już nie będę taka zła. <laughs> Pęcherz i zabawa, dobra. To się ogarnie kiedy indziej. Jeszcze trzecia potrawa. Czyli tak, to muszę sprzątnąć w ogóle. No, come on. Ciekawe jestem, co z tym kibelkiem się stało, że nie można do niego wejść. A teraz spróbujemy skorzystać. No, niby nie ma dojścia. Dobra, to spróbuję to troszeczkę zrobić inaczej. Wow! <laughs> Dobra, grunt, że działa. Nieważne jak, grunt, że działa. <laughs> Taki pojedynczy kibelek, Boże, jakie to jest straszne. Grunt, że działa. Najważniejsze to. Dobra. Zabawa by się przydała, tak? Dobra, to w takim razie oglądaj kanał kulinarny, niech będzie. Niech będzie kulinarny. Co to tam było z tym kibelkiem? Aha, radość z bidetu, ulepszona toaleta, super. Bardzo się z tego powodu cieszę. Tutaj się ktoś posikał i nie wiem, czy to przypadek... Nie, to na pewno nie nasza misia. Prawdopodobnie wszyscy mieli problem z tym, żeby dojść do łazienki. Tymczasem ja ją wysyłam na spanie i... Wysyłam na spanie. Jezus Maria. No to idź tutaj spać, w tym łóżku w takim razie. W którymkolwiek, proszę cię. O Jezu. Ja to po prostu wrzucę do kosza. Bo tak. No idź spać. No halo, miśka! Co ty odpierdzielasz? No dobra, już. Grunt, że się w tym położyła. Nie wiem, dlaczego w tym nie można się teraz położyć, ale gra mnie po prostu nie lubi. Dobra, widzimy się, jak miśka wstanie. Dobra, wydaje mi się, że takie rozwiązanie, jak zrobiłam, powinno najbardziej działać. Także weźmiemy sobie pod prysznicem, pomyślimy, będzie zainspirowana i pod warunkiem, że mi tutaj w ogóle przyjdzie. No i patrzcie, tutaj mi wejdzie, a wziąć prysznic, no nie może. Także <laughs> ta gra mnie po prostu nie lubi, wiecie? No po prostu mnie nie lubi. A teraz możesz, super. Czyli jeżeli teraz położę tego kwiatka tutaj, to czy będzie to przeszkadzać? Mam nadzieję, że nie. No to jest to, co ona mi teraz odwalała przez ten czas, to jest po prostu jedno wielkie szaleństwo, bo tu nie może wejść, tu nie może wejść, tu nie, tu nie, tu nie. Dobra, zróbmy sobie śniadanko. Jakąś zwykłą, darmową owsiankę. Tutaj chyba nie mam żadnego <laughs> oświetlenia aktualnie. Także no może nie aż taką, może weźmy zwykłą łazienkową lampkę. Ja wiem.
Taka powinna wystarczyć. Okej. Róbmy sobie śniadanko. Dzisiaj misia pierwszy raz idzie do pracy, słuchajcie. Także mam nadzieję, że od razu będzie jakiś tutaj super ekstra, no jak to się mówi? Awansik. Bo tak jak wiecie, potrzebujemy czwarty poziom kariery kulinarnej, a póki co mamy dopiero pierwszy, bo pierwszy raz idziemy dzisiaj do pracy. I weź sprzątnij, misia, sprzątnij. Proszę. Aha, po prostu prysznic się popsuł. Mamy trochę sprzątania po wczorajszej imprezie, tak by the way. Fajnie, że wszystko, aha, do kosza i do zmywarki, a tego już nie sprzątnie, bo nie ma miejsca w zmywarce. Okej, zrobimy sobie wykwintny posiłek pod tytułem migdałowe makaroniki, bo musimy wbić jeszcze tę trzecią wspaniałą potrawę. O! Sing for Me zarobiło 292 simoleony. Bardzo się z tego powodu cieszę. Czy minął tydzień do tego, żebym mogła kolejną? Jeszcze nie. Dobra. Jeszcze nie minął tydzień, żebym mogła zalicencjonować kolejną piosenkę, żeby było więcej hajsu. No niestety, bardzo mi przykro. Not this time, baby. W takim razie czekamy, aż się zrobi pyszne jedzonko. I tak, pozostało nam zrobić 9. poziom wykwintnego gotowania. A żeby nie było tak fajnie i tak miło. Okej, musimy naprawić <laughs> ten prysznic, co się popsuł. Także misia, dajesz radę, proszę, dziękuję. Nie wyganiaj mnie, no. Przyjaciółko moja droga. Jak ona się nazywała? Nieważne. W każdym razie, co ja mogę zrobić? Nic nie mogę teraz zrobić, tak szczerze mówiąc. Właśnie, bo sprawdziłam to... Osiągnij wiek dorosły. Wystarczy, że będę młodą dorosłą. <laughs> O, mama mia. No dobra. Także wydłużyłam czas bycia piękną i młodą i tak, pozostało nam póki co chyba czekać tylko na to, żeby być starszą. Nie no, żartuję. Musimy po prostu iść do pracy, osiągnąć 4. poziom i zastanawiam się, co jeszcze z tym zrobię, ale myślę, że nie będę tego jakoś bardziej przyspieszać, bo tak, wiem, że jesteś chora. Nie wiem, jak ci teraz kupić jakieś lekarstwo przez telefon nie mogę, bo nie widziałam w sumie. Dobra, możemy... O, właśnie, możemy się troszeczkę wzbogacić. Klasyczny duży obraz. Lecisz, maleńka. O Jezus Maria. Przecież anulowałam ci to. <laughs> Takie zło, takie zło. Straszne przeżycie, wiem. Dobra, maluj. Miałaś malować. Dlaczego? Jezus Maria. Co za... Co za... Co za... Idź siku.
Now.
Dobra, zaraz poczuję się lepiej i będzie mogła dalej malować, no. Wiem, że jesteś oszołomiona, zawstydzona i w ogóle, ale teraz możesz malować, także maluj. Idzie do pracy o godzinie 16. Tak, dokładnie. Za chwilę idzie do pracy, właśnie. Także no, będzie fajnie, będzie ciekawie. Mam nadzieję, że dostanie awans, bo jeżeli nie dostanie awansu, to będzie trochę smutno. 16. Ej, 16 godzina, powinna iść na pracę. Aha, dobra, jeszcze chwila do 16. Dobra, weszło, jeżeli ma iść do pracy. Dobra, trzymamy Holly wszyscy kciuki za ciebie. Niech ci się wiedzie w tej pracy. No, niedługo wróci nasza Holly z pracy, bo o pierwszej zobaczymy, czy będzie awans, bo jestem tego bardzo ciekawa. Także czekajmy i niestety nie. 135 simoleonów, ale jednak awansu nie było. Także musimy podwyższyć nasz standard naszych usług. Posprzątamy pierwsze, zrobimy sobie jakieś jedzonko. Zawsze to wpadnie mi jakieś 20 albo 50% czego? No właśnie, oddali mi właśnie Alex, bo mi porwali Alex. No, przygotowywania jedzenia bądź drinków. Nie będę kupować czego? Jakiegoś stołu do <laughs> robienia picia, ale sorry. Po prostu coś mam zjeść, coś mam przygotować, także zobaczymy, ile jedna potrawa da mi procent. Może 100, może 25, a może 50. Prawdopodobnie 50, tak mi się wydaje. Chociaż dopiero zaczęte. Kuchenka się popsuła. 25%. Napraw, napraw, misia, napraw, napraw, napraw. To się wszystko zaraz zjarczy. To będzie takie szaleństwo, że o ja pierdzielę. <laughs> Zaczniemy prowadzić chyba nocny tryb życia, z tego co widzę. Obecnie, także spoko. Holly całkiem nieźle się jeszcze trzyma, także okej. Idź misia, siusiu, idź, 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 bo mi się zaraz posikasz, będzie taki finał tego. No i dlaczego nie mogła iść? No. Rusz się stąd, ziomek. Okej, podejdź tu i skorzystaj. Dobra. Trzeba będzie to chyba w ten sposób robić. Mogę jeszcze skończyć troszeczkę obrazu. Może uda się go domalować.
No już. Idź malować. Przydałoby się troszkę kasiorki jeszcze zanim pójdę spać. Znaczy pójdzie spać Holly. Ja nie. Ja jeszcze trochę do pójścia spać, <laughs> mimo że jest późna godzina, ale okej. Wyłącz to. Telewizję też wyłącz. Niepotrzebny ci telewizor. To ja płacę rachunki, tylko ja mogę oglądać. A aktualnie pracuję na to, żeby te rachunki opłacać. No. Nie skończysz. Skończyła. Uuu, arcydzieło. Uuu, 2000. Uhuhuhu. Oczywiście, że chcę sprzedać. Dobra, to w takim razie ja ją wysyłam spać i widzimy się, jak wstanie misia i się wyśpi. Jak pójdzie mi spać do tego łóżka. Nie rozumiem jej. Jezus Maria, po prostu nie rozumiem. Możesz się położyć w tym łóżku? Nie, bo wolisz się pierdzielnąć na podłodze, spoko. Genialnie. Nie mam zielonego pojęcia, co się kuźwa tutaj dzieje i dlaczego ona nie chce spać w tym łóżku.
Markle Shupaza.
A w tym? Możesz się położyć w tym? Dziękuję. Okej, wydaje mi się, że starczy jej tyle spania ze względu na to, że musimy jeszcze troszeczkę pogotować. Dlatego, no, pogotujmy. Mamy dopiero 25% ogarnięte, a jeszcze troszeczkę nam brakuje do 100, żeby mieć to 100%, żeby nam podwyższyło ocenę pracy. Tak. Ocena pracy, a najlepiej jakbym poszła zainspirowana, czyli pomyślała przed pracą o 75%, czyli może jeszcze sałatka ogrodowa dla jednej osoby? Nie jedz tego, bo nie potrzebujesz.
Gosh,
Nie jesteś głodna aż tak bardzo. Znaczy sałatkę ogrodową sobie byś zjadła, tylko że <laughs> sprzątnij, bo nie ma gdzie. W ogóle powinnam to wziąć i wywalić. I tego kwiatka może gdzieś tam z tyłu postawić, czy coś? Nie? Nie? Dobra, to też wywalam. Potrzebuję więcej tutaj miejsca niestety. Więcej niż myślałam.
Fricka Defuna. Wibsborb. Grub Delso.
No dlaczego nie możesz tego... O Jezus, dobra, już. Już niech będzie.
Dravoy Pong.
Czasami to wszystko mi się tak strasznie buguje i nie chce działać, że jestem zmuszona do tego, żeby sama coś zrobić, zamiast rozkazać Simom i come on.
Lark was a sure. Fuzzy.
Brawo, Paul! Dopiero teraz się zorientowałem, że panowie jest kosmitą.
Gosh, Whip Cleavas.
Spoko. Tak, wiem, że za godzinę zaczyna pracę. Wiem, wiem, ja to wiem.
Robin.
Ja to wiem.
Plande.
Pomyśl pod prysznicem. Troszeczkę zjemy tak do wpół do, a potem idź się kąp. Idź, idź.
Hanabisu.
No. Udało ci się wrzucić w kolejkę. Cieszę się. Będzie zainspirowana?
No proszę, no bądź zainspirowana, no. Idź do pracy. Niech mi to wskoczy na zainspirowaną. Ile? 2, 1. Zainspirowana, please? Please? Nie. Wow! Ha, ha, ha. Mamy drugi poziom. Dobra, to w takim razie pozwolę jej wejść. I troszeczkę się tutaj aromaterapia. Pobudzeni to nie. Skoncentrowani to też nie. Podekscytowani. Dobra, to niech będzie to. Bo tam ze smutkiem i w ogóle z rozdrażnieniem widziałam coś takiego, także niech sobie posiedzi, niech się naemocjonizuje tymi wszystkimi pozytywnymi emocjami. Super. Może sobie jeszcze pogadałabyś z nimi, ale nie, no bo po co, nie? Rozmawiaj przy okazji, come on. I zaraz ją wyślę spać, bo zaraz mi po prostu padnie w tym łóżku, znaczy w tej wannie. Tylko że nie ma wolnego łóżka, jest tylko to wolne łóżko, które nie chce działać. Także tam też będę musiała zrobić jakieś przemeblowanie, czy coś ten desen, nie wiem, poprzestawiać to wszystko. Albo się wszystko odblokuje, jak zresetuję grę, albo nie wiem po prostu. Będziemy musieli to przemęczyć. W każdym razie mamy wolne łóżko, bo akurat Serpent Sotria wstała. I co? Na dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał, jeżeli czekacie na kolejne odcinki, na pewno czekacie. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo i cześć!